O zmaganiach z pandemią na sesji Rady Powiatu.
W perspektywie czasu być może podjęlibyśmy inne decyzje.
Dobry gospodarz wychodzi, dementuje.
I szanowni państwo, ja się nie izolowałem. Ja byłem dostępny dla każdego.
100. rocznica urodzin Jana Pawła II.
To była uroczystość także beatyfikacji Karoliny Kózkówny.
Samorządy odwołują wakacyjne imprezy plenerowe.
Kończymy bardzo mocnym akcentem.
Po dłuższej przerwie wracamy z naszym programem informacyjnym. W piątek odbyła się sesja Rady Powiatu Limanowskiego. Rozmawiano przede wszystkim o sytuacji związanej z epidemią. Radni pytali o działania podejmowane przez starostwo, szpital i sanepid. Obradom przyglądał się Józef Budacz.
W maseczkach i w stosownej odległości od siebie. Tak wyglądała piątkowa sesja Rady Powiatu Limanowskiego.
Przyjmować wyłącznie tych pacjentów, którzy odpowiednio wcześniej zostali przebadani, poddani testom.
Ponad 2,5 godziny trwała dyskusja dotycząca podejmowanych działań w czasie szczytu epidemii przez szpital, starostwo i sanepid.
Przecież cztery zakażenia u pracowników szpitala.
Starosta
To był punkt, o który został rozszerzony porządek obrad, a zaczęło się od
były wcześniejsze zarządy.
Ważne, nie tylko pieniądze, ale również to zaufanie.
wystąpienia dyrektora szpitala Marcina Radzięty.
Kiedyś jeden z dziennikarzy się mnie pytał: panie dyrektorze, czego panu potrzeba najbardziej? Szanowni państwo, zaufania. Zaufania pacjentów i zaufania państwa do tego, co w tym szpitalu robimy.
Tego zaufania jednak zabrakło, bo wtedy, kiedy była ku temu najlepsza okazja, więc w szczycie zachorowań, to trzeba było wysłać do społeczeństwa jasne
Przyjmować wyłącznie tych pacjentów, którzy odpowiednio wcześniej zostali przebadani.
Te słowa podziękowania do wszystkich służb, w tym
komunikaty, o co i prosiła dyrekcję szpitala również nasza redakcja.
W tym całym okresie epidemii, w tym okresie, kiedy wystąpiły te przypadki koronawirusa, zdarzyły się nam potknięcia, ale staramy się wyciągać z nich wnioski i staramy się, żeby na przyszłość tych potknięć unikać.
Łączna liczba zakażonych pracowników szpitala wynosi 25 osób, w tym wynosiła, dlatego że te osoby oczywiście na dzisiaj już w większości ma wynik ujemny. Pielęgniarki 7, jeden lekarz, jedna sekretarka i pracowników gospodarczych 16.
Wyjaśnienia obu dyrektorów szpitala zostały przyjęte przez radnych ze zrozumieniem,
Takie przypadki w sklepach i inne miały miejsce, bo
I też tutaj do byłego pana starosty, no
jednak to nie oni, ale starosta limanowski stanął w ogniu pytań rajców.
brakło mi oświadczenia starosty, które wyszło wczoraj albo przedwczoraj. Dlaczego nie stanęliście do mediów murem za dyrektorem Gwiazdowskim?
Pod szpitalem ustawiały się różne stacje telewizyjne. Dobry gospodarz wychodzi, dementuje. Nie dyskutujemy tutaj w ogóle na poziomie opiniodawczym, co nam się podoba.
panie radny Żaba, ja na inne nie miałem zaproszenia do innych mediów, gdzie nie wiem, może pan miał, ja nie miałem do innych mediów. Do tych, których miałem, Udzielałem odpowiedzi czy pisemnej, czy osobiście.
Trudno się tutaj nie zgodzić z radnymi, bo mimo wielu prób kontaktowania się ze starostą, Mieczysław Uryga z naszą redakcją rozmawiał jeden jedyny raz i było to wtedy, kiedy rząd wprowadził pierwsze obostrzenia.
Krótko mówiąc, walczyłem z tym, co akurat nas dotykało, z koronawirusem, a nie z mediami. I tak jak mówię, z całą starannością odpowiadałem do lokalnych mediów, do tych, którzy pytali, bądź którzy prosili o jakąś informację.
To trochę przykre, że my jako dziennikarze nie mamy dostępu do informacji. Z zazdrością spoglądamy na inne regiony naszego województwa, województwa małopolskiego, gdzie te informacje są na bieżąco przekazywane mediom.
Na sesji nie było kierownika stacji sanitarno-epidemiologicznej w Limanowej. W czasie szczytu epidemii wiele mówiło się o tym, która z instytucji, szpital czy sanepid, jest odpowiedzialna za rozprzestrzenianie się koronawirusa w naszym regionie. Wspominał nam o tym Mateusz Rusinek, który zaraził się wirusem od swojego teścia.
To znaczy mnie również, bo ja mam potwierdzone, że ja mam
Ten był na oddziale wewnętrznym, gdzie zdiagnozowano pierwszy przypadek zarażenia w naszym regionie.
przez no, błędy proceduralne ewidentne. Nie wiem, ciężko mi teraz powiedzieć, czy szpitala, czy sanepidu, jedni składają na drugich, natomiast teść został zarażony koronawirusem na oddziale wewnętrznym. Został wypisany do domu. 5 dni z nami przebywał. Po potwierdzeniu u niego koronawirusa został po naszych interwencjach, bo to też nie jest tak, że został po prostu zabrany na oddział zakaźny Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie, tylko po naszych interwencjach został dopiero zabrany.
A tymczasem w limanowskim szpitalu rozpoczęła się kontrola, którą przeprowadza Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Krakowie.
Poprosiliśmy pana wojewodę, aby przedstawiciel starostwa mógł uczestniczyć jako obserwator w tej kontroli. Dzisiaj otrzymaliśmy odpowiedź, że nie ma takiej możliwości, aby przedstawiciel starostwa mógł jako obserwator w tej kontroli uczestniczyć, a tym samym nie mamy wglądu do dokumentów, które są w posiadaniu sanepidu.
I tutaj jest naprawdę ten obiektywizm pod dużym zapytaniem, czy kontrola sanepidu przez sanepid po prostu będzie obiektywna, bo z tego co widać, że jakoś tutaj po prostu pewne działania są takie, żeby pewne rzeczy, procedury ukryć. Na razie, że tam nie mamy przedstawiciela przy tej komisji, która tam po prostu robi analizę.
Józef Budacz, TV28.
Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny.
18 maja przypada 100. rocznica urodzin Jana Pawła II. Karol Wojtyła, zanim został papieżem, wielokrotnie odwiedzał ziemię limanowską. Relacja naszych reporterów.
100 lat temu, 18 maja 1920 roku, w Wadowicach urodził się Karol Wojtyła, przyszły papież Jan Paweł II.
Czy święci są po to, ażeby zawstydzać? Tak, mogą być i po to. Czasem konieczny jest taki zbawczy wstyd, ażeby zobaczyć człowieka w całej prawdzie. Potrzebny jest, ażeby odkryć lub odkryć na nowo właściwą hierarchię wartości. Tak więc święci są po to, ażeby świadczyć o wielkiej godności człowieka.
Mieliśmy okazję zobaczyć materiał archiwalny z wizyty Jana Pawła II w Tarnowie w 1986 roku. Co powinniśmy z tego zapamiętać?
Pragnąłem na wstępie powiedzieć, że miałem okazję uczestniczyć, szczęście uczestniczyć w tej uroczystości w Tarnowie. To była uroczystość także beatyfikacji Karoliny Kózkówny, wtedy wyniesionej na ołtarze młodej osoby, dziewczyny, która na początku I wojny światowej ocaliła swoje dziewictwo i czystość i wskazała drogę prawdziwej wierności i posłuszeństwa Bożym przykazaniom jako osoba bardzo, bardzo młoda. Dlatego jeżeli mówimy o świętości, najpierw nawiązując do tych słów papieża w Tarnowie, słów, które mówią o tym, że powinniśmy czasem wzbudzić sobie wstyd, że święci jakby wzbudzają w nas takie poczucie wstydu, dlatego że nie stać nas na to, by tak jak oni dążyć do tak wielkich ideałów. A oni są właśnie po to, by nam wskazać, byśmy obrali właściwą hierarchię wartości.
Jan Paweł II jako papież Polskę odwiedził ośmiokrotnie. W poniedziałek w całym kraju będą organizowane uroczystości z okazji setnej rocznicy jego urodzin. My jednak chcielibyśmy przypomnieć osobę Karola Wojtyły, który jako biskup i kardynał odwiedził ziemię limanowską.
Wszyscyśmy się bali, no bo to kardynał szedł, przepytywał.
Pani Katarzyna Halama w 1970 roku przyjęła sakrament bierzmowania. Do Niedźwiedzia wtedy przyjechał kardynał Karol Wojtyła, a ten dzień zapamięta na długo.
Z osoby kardynała Wojtyły no, promieniowało ciepło, życzliwość do każdego, z kim się spotkał, a ja osobiście miałam kilka razy w życiu styczność tak być no, blisko niego, także to się dało odczuć po prostu.
W 1966 roku zaplanowano uroczystą koronację Piety Limanowskiej. Koronacja odbyła się 11 września 1966 roku, a dokonał jej ówczesny metropolita krakowski arcybiskup Karol Wojtyła w towarzystwie biskupa tarnowskiego Jerzego Ablewicza. W tym momencie Państwo widzą archiwalne zdjęcia z tej uroczystości, na której się zgromadziło około 150 tysięcy pielgrzymów. Uroczystość ta była wielkim wydarzeniem nie tylko dla ziemi limanowskiej, ale całego południa Polski. Wędrując podczas górskich wypraw po ziemi limanowskiej, możecie Państwo w wielu miejscach spotkać takie oto tablice szlaku papieskiego, albo też inne upamiętnienia pobytu Jana Pawła II jako turysty górskiego w Beskidzie Wyspowym i Gorcach. W ośrodku rekolekcyjnym na Śnieżnicy 2 lata temu odsłonięto uroczyście pomnik i archiwalne właśnie nagrania Państwo możecie teraz oglądać z odsłonięcia i poświęcenia przez metropolitę krakowskiego księdza biskupa Marka Jędraszewskiego pomnika Karola Wojtyły turysty.
Karol Wojtyła, przemierzając beskidzkie szlaki, był również i na Śnieżnicy. W 1953 roku przyszedł tutaj z grupą turystów, wśród których była pani Danuta Ciesielska.
Ten ośrodek zupełnie inaczej wyglądał, ponieważ byliśmy tutaj w roku 53. W 53. Wtedy szliśmy z niewielką grupą przyjaciół, właśnie tak w górach, w tych okolicach. Ale to jeszcze taka ciekawostka, że wtedy mszy świętej nie odprawiało się w terenie, tylko w kościele. Wobec tego myśmy schodzili na dół do jakiegoś kościoła, a potem wędrowali dalej.
Karol Wojtyła kochał góry. Tutaj mógł odnaleźć ciszę i spokój, które nastrajały go do intelektualnej pracy pisarskiej.
Słynna jest jego dwutygodniowa prawie wizyta w Papieżówce w Dolinie Kamienicy, gdzie tak naprawdę o jego pobycie wiedzieli tylko jego kierowca i leśni drwale, ale nie wiedzieli, że ten człowiek, który tam mieszka, to jest kardynał. Z Siekierczyny, leżącej na szlakach papieskich, dla TV28 Karol Wojtas.
A skoro mowa o Beskidzie Wyspowym, to już wiemy, że tegoroczna akcja będzie miała charakter indywidualnych wędrówek. Nie odbędzie się również wyścig Przełęcz pod Ostrą. Niektóre samorządy już poinformowały o odwołaniu wakacyjnych imprez plenerowych.
Komu wierzyć, jak nie tobie mam?
W związku z epidemią i braku zgody na organizację imprez masowych samorządy powiatu limanowskiego odwołują wakacyjne wydarzenia, które były świętem i przyciągały tłumy mieszkańców naszego regionu i turystów.
Dni Limanowej 2019.
Nie odbędą się Dni Limanowej, Dni Tymbarku,
Dni Tymbarku,
Festiwal Śliwki Miodu i Sera w Laskowej,
Wieczór należał do grupy Dżem. Zgromadzona przed sceną publiczność wysłuchała największych przebojów legendy polskiej sceny muzycznej w charakterystycznym klimacie, oczywiście rockowo-bluesowym.
Z udziałem zabytkowych aut.
Nie ma takiej siły, która nas rozdzieli. Przełamy los. Nie ma takiej siły, która nas odmieni.
czy Dni Mszany Dolnej.
Trasa piękna, 17 lewych, 18 prawych zakrętów.
Automotoklub Limanowa przeniósł 12. edycję wyścigu górskiego Przełęcz pod Ostrą na przyszły rok. A turystyczne szlaki w ramach akcji Odkryj Beskid Wyspowy będziemy w tym roku odkrywać indywidualnie.
Te wszystkie góry oczywiście będziemy odkrywać, ale indywidualnie.
I można je zdobywać według ustalonego programu. 18 szczytów Gór Beskidu Wyspowego czeka na odkrycie. Józef Budacz, TV28.
Na limanowskim rynku trwają prace remontowe. Jak zapewniał burmistrz miasta Władysław Bieda, prace przebiegają zgodnie z harmonogramem. Jak powiedział podczas kwietniowej sesji burmistrz Władysław Bieda, odpowiadając na interpelacje i zapytania radnych, trwają także prace wykończeniowe w Limanowskim Domu Kultury, gdzie obecnie zostały zakończone prace montażowe w salach kinowych, a trwa także od kilkunastu dni przeprowadzka Miejskiej Biblioteki Publicznej z budynku przy ulicy Matki Boskiej Bolesnej do budynku na Bronisława Czecha, budynku Limanowskiego Domu Kultury.
Trzech nastolatków z gminy Raciechowice od około pół roku dopuściło się serii włamań i kradzieży na terenie powiatów myślenickiego, wielickiego i limanowskiego. Ich łupem oprócz ciągnika rolniczego padały motocykle, kłady, samochód osobowy, sprzęt gospodarstwa domowego i elektronika. Zatrzymani przez policjantów z komisariatu policji w Dobczycach przyznali się do przedstawionych im zarzutów. Za kradzież z włamaniem grozi im nawet 10 lat pozbawienia wolności. We wtorek w Kamionce Małej w gminie Laskowa doszło do zdarzenia trzech samochodów. Kierujący samochodem marki Subaru najechał na tylny narożnik Volkswagena, którego kierująca oczekiwała na możliwość zmiany kierunku ruchu. W wyniku zdarzenia obrażeń ciała doznała pasażerka pojazdu marki Subaru. Sprawca zdarzenia był nietrzeźwy. Wstępne badanie wykazało 0,7 promila alkoholu. Z kolei w czwartek około godziny 11:30 na drodze krajowej 28 w Siekierczynie doszło do wypadku. Kierująca pojazdem marki Suzuki na łuku drogi nie dostosowała prędkości do warunków panujących na drodze. Straciła panowanie nad pojazdem i zjechała z drogi, doprowadzając do jego wywrócenia. W sobotę 16 maja około 19:20 na bocznej drodze w Jastrzębiu w gminie Łukowica doszło do wypadku. Motocyklista zderzył się z samochodem osobowym marki Suzuki. Początkowo zdarzenie wydawało się na tyle poważne, że chciano wezwać lotnicze pogotowie ratunkowe. Jednak sytuację w porę opanowano. Motocyklistę przetransportowano do szpitala w Nowym Sączu.
W imieniu księdza dziekana, jak również władz samorządowych gminy Niedźwiedź serdecznie zapraszam wszystkich na uroczystość stulecia urodzin świętego Jana Pawła II.
Transmisja tej mszy świętej będzie w telewizji TV28, ale także w stronie parafialnej, stronie facebookowej. Łączmy się duchowo z tym wydarzeniem, które prowadzi nas do zawierzenia się Matce Najświętszej przez przyczynę Ojca Świętego Jana Pawła II. Szczęść Boże.
Przygotujemy, myślimy, że pięknie, bo przecież to dla naszego patrona, liturgię mszy świętej. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Mszany Dolnej. No a przez to, że są to łącza internetowe, to myślimy, że będzie nas słychać, nasz śpiew, naszą modlitwę w Krakowie, w Wadowicach, w Polsce i za granicą. No i myślimy, że Jan Paweł II w niebie też to będzie słyszał.
Zachęcamy do oglądania naszych poniedziałkowych transmisji. My spotkamy się już za tydzień. Za uwagę dziękuję, Monika Antosz-Grodzicka.